Co dalej? Jeszcze jedna próba prędkości. A, kończy się. Znaczy nie, nie jest na autostradzie. No, ale może być. Co tu dalej mamy? Aston Martin, Punto i co to różowy było? Chyba sobie jaja robią. O tak, 207 w wirażu. Teraz trzeba trochę przyhamować. Teraz, żeby tutaj tak samo się udało. Ale chyba nie. 204, nieźle. Uuu. Latarnia jedna, druga i trzecia. Niezłe kombo. Zaraz zaliczę dzwon, bo dalej nie mogę wyłapać wyczucia w tej grze. Wkurzać mnie to zaczyna. Wow, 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 wow. To nie było za ciekawe. I teraz lądujemy na drugiej pozycji z niewielką przewagą chyba. No ale udało się. Ucha. Co dalej zostało? Zaliczone, zaliczone bramki zostały, czyli robimy wypad na bazę, gdyż policja się nami zainteresowała, co jest niedobre, jeśli chcemy przejść do radarów. Gdyż taki mam właśnie zamiar. Radary. Oba po 190, dobra.
Gdzie on tam? A, już wiem gdzie. Już wiem, gdzie jesteśmy. W więzieniu. Dobra. Nabijamy tylko tyle, żeby zaliczyć radar, gdyż nie ma potrzeby jechać szybciej. Nie daje to żadnych premii do notowań. A jedynie marnujemy nitro. Uuu, chyba się cofnę. Nie tu. Tu się patrzy, nie tu. Ruchy, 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 ruchy. Nie ma czasu. Zobaczymy, czy to było potrzebne. Chyba nie. Już jadę znowu za szybko. No.
Hey, it's me.
Siema.
I heard that cop Cross is taking a strong interest in you. He drives a C6 Corvette, so watch for it. His street racing unit's on the lookout for you. If you see those guys, don't let them surround you. They travel in packs of 3 and always try to box you in.
Tak, już o tym wspominałem, o tej technice w trakcie pościgów, ale to bardziej czwórki niż trójki.
Trust me, that's how they took me out. I'll let you know if anything else comes up. Later.
Żeby też zamknąć wyjazd od tyłu. Dobra, wracamy do kryjówki, gdyż wszystko mamy zaliczone. Teraz wystarczy zmienić auto. Czy my tu jeździmy? O, RX-8, super. I bierzemy się za bramki. Teraz w praktyce sprawdzę, czy odstawienie RX-8 na drugi plan było dobrym pomysłem. Na pewno wolniej łapie obroty, co jest łatwiejsze w dragach i tym podobnych. Przynajmniej na tym etapie tuningu. Nie wiem, jak to było po zainstalowaniu nowszych części. Uuu, pierwszy raz zostałem ponaglony. Nie szkodzi, tak? Nie ma się gdzie spieszyć. Dwie pierwsze bramki są gęsto rozstawione, więc... No, trzy. Do trzeciej też nie ma daleko. Uha.
Tak, już tylko niecałe dwie próby czasowe dzielą nas od meritum całej zabawy, czyli od pościgów z policją. Jeśli chcemy wzbudzić nasze zainteresowanie policją, to warto się rozbijać, niszczyć takie wszystkie bariery typu... Oczywiście nie ma też co przesadzać, bo w ten sposób tracimy czas. Możemy nie zdążyć do bramki, ale jeśli chcemy wzbudzić zainteresowanie policji, warto trochę porozrabiać. Nieco bardziej niż tylko jadąc zbyt dużą prędkością. No, a piąta bramka już wiem gdzie jest, albo nie wiem, bo to gdzie indziej jedziemy. Spodziewałem się jechać dalej autostradą. Muszę sobie przypomnieć. Oszysz ty, cwaniaku. Podstawowy błąd. Jechać po wewnętrznej na skrzyżowaniu. Skrót. Tu się policja raczej nie zainteresuje. Jak się zainteresuje, to już po fakcie. Popsułem wam. Popsułem sklepik z pączkami. Ja już wiem, gdzie jest meta. Po wspominanym już prosto trudnym wirażu, o tak. Teraz się policja powinna zainteresować dopiero. No właśnie. Jak ja wiedziałem. Może teraz się włączą do zabawy. To by było idealnie, gdyż automatycznie przeszlibyśmy, znaczy płynnie przeszlibyśmy z wyścigów do pościgów. Świetnie łapie obroty, naprawdę, bardzo powolnie. Z ładnie łapiących obroty samochodów pamiętam jedynie Lamborghini, bo Lamborghini Gallardo i Murcielago jedno i drugie świetnie wchodzi w obroty i naprawdę nietrafienie w idealny start, zarówno w trakcie zwykłego wyścigu, jak w trakcie dragu jest trudne. Już bardzo ładnie się kręcą te dwa samochody. Jak widać RX-8 też, przynajmniej na tym etapie. Na jakim dostajemy go od Lizzie. Easy, nie Lizzie.
Chociaż list chyba też nieważne. Policja. Policja. Może to ich zainteresuje. O rany, jak ma kłopoty z obrotami. Właśnie, to jest ta wada automatycznej skrzyni. Że czasami na bardzo niskie obroty schodzą, nie redukując je. I tracimy prędkość przez to. Dlatego warto czasami użyć klawiszy zmian biegów, bo one działają nawet na automacie, żeby zredukować samemu. Podnieść obroty, żeby szybciej jechać, bo naprawdę czasami mocno to nas spowalnia. Szczególnie w zakrętach, czy tam pod górę, czy coś w tym stylu. Ups, chyba nie uda mi. O, udało się. Tu jest pokichany fragment. Kilka razy będziemy mieli z nim do czynienia w trakcie wyścigów. Naprawdę nie ma zbytnio z czego się cieszyć, bo jest pokichany fragment. Skróty są wąskie i śliskie, bo to miękka nawierzchnia i zakręty ciasne i w ogóle. No i policja się nie zainteresowała.